I znowu przechodzimy do kolejnego praktycznego zadania. Zobaczmy, co nam takiego Johnson przyniósł, abyśmy rozwiązali. Approaching Release Update. Widzimy więc, że musimy właśnie sprostać terminowi zbliżającego się update'u, aktualizacji Salesforce'a. Generalnie Salesforce ma trzy razy do roku aktualizację i jak widać, w tym przypadku jedna z nich się zbliża i właśnie musimy mu w tym pomóc, aby przygotować instancję Salesforce'a na tę aktualizację, bo jeżeli się nie przygotujemy, to wówczas Salesforce wykona swoje zmiany, bo w tym samym momencie albo w konkretnych ramach czasowych wykonuje aktualizację dla wszystkich tych orgów, dla wszystkich instancji i jeżeli my się nie przygotujemy, to coś nam przestanie działać. Dlatego więc musimy pewne środki zaradcze wprowadzić. I tak jak widać, tak jak Johnson tutaj pisze, mamy deadline 1 maja w święto pracy. Teraz obecnie mamy 18 kwietnia, więc no jeszcze kilka dni do właśnie wykonania tego release update, czyli właśnie wykonania kroków, które mają zapewnić nam płynność aktualizacji Salesforce'a. Widzimy, że nie jest w stanie zrozumieć, co tak naprawdę ma do zrobienia. Widzimy również, że ten update tyczy się tego oto fragmentu Enable Email Simple Invocable Action to respect, przepraszam, Organizational Wide Profile Settings. I tutaj mówi, że szukał po necie tak zwanym, gdzie mógłby znaleźć rozwiązanie, ale tak jak sam mówi, wszystko tam jest teorią. Ludzie mówią, niektórzy, że działa, niektórzy mówią, że nie działa, ale on nic z tego nie rozumie i on po prostu prosi właśnie tutaj nas, konsultantów, żeby ten release update wykonać, bo tak jak właśnie mówi, jemu nie jest potrzebna teoria z neta, że komuś coś działa, tylko on chce, żeby to jemu działało i żeby już przestało świecić się na czerwono. Dobra, please help, much appreciated. To jedziemy, zobaczmy. Tak. Jesteśmy tutaj teraz na poziomie Salesforce'a i żeby przejść do Release Updates, to wpiszmy sobie Release Updates. Release Updates. I o których on Release Update mówił. Enable Email Simple Invocable Action. Dobra. Tak, o tak, dokładnie tutaj. OK, czyli chodzi o to. With this update enabled, the email simple invocable action adheres to organizational wide email address profile settings. Za chwilę wyjaśnię, o co w tym chodzi, bo tak samo jak Johnson, wy też pewnie właśnie nie rozumiecie, o co chodzi, no bo przecież trzeba ten kontekst zrozumieć i go najpierw poznać. I właśnie od tego jesteśmy my, konsultanci. Dobrze, więc tak jak widzimy, sam Johnson napisał, na czerwono ma deadline zaznaczony 1 maja 2024 roku, więc do tego czasu powinien już właśnie ten swój org przygotować, aby gdy nadejdzie ta zmiana, albo inaczej, gdy nadejdzie to wydanie letnie na 2024 rok, to żeby właśnie nic go nie zaskoczyło i aby po prostu wszystko mu działało jak należy, a nie, że nagle mu coś przestaje działać. Dobra, to kliknijmy View Details. Co tak naprawdę trzeba zrobić i w jaki sposób się przygotować właśnie na ten nadchodzący release, to wydanie letnie. Co się dzieje, albo co się zmienia w ramach tego release'u letniego? When enabled, any call to the email simple invocable action adheres to organization-wide email address profile settings. Tak jak to też było wcześniej zapisane w tym podsumowaniu. Więc po prostu innymi słowy jest pewna akcja, która nazywa się email simple i to jest w skrócie wysyłanie maila o podanej treści, o podanym temacie do konkretnych odbiorców, aby właśnie dostarczyć taką wiadomość za pomocą Salesforce, czyli że to Salesforce właśnie, właśnie wysyła taką wiadomość. I tutaj jest właśnie powiedziane, że to wykonanie tej akcji, która się nazywa Email Simple, czyli właśnie wysyłanie maili już od tego letniego release'u powinno respektować właśnie to wywołanie tej funkcji, funkcjonalności, powinno już respektować Organization Wide Email Address Profile Settings. Nie chcę teraz wchodzić, o co w tym chodzi, ale generalnie tak jak jest tutaj właśnie powiedziane w tej sekcji What Improvements Can I See, generalnie chodzi o to, że do tej pory właśnie te settings, które były ustawione dla Organization Wide Email Address, nie były wcześniej respektowane, gdy korzystano z tej funkcji wysyłania maila. A teraz od właśnie tego Summer Release, który pojawi się nie 1 kwietnia, bo 1 kwiecień to jest właśnie ten czas dla nas, żeby przygotować się, a tak naprawdę zależy, końcówka maja, początek czerwca, więc mniej więcej z początkiem czerwca będzie tak, że już właśnie nie będą ignorowane te Organization Wide Email Address Settings. Ok, w porządku, dobra. Więc przejdźmy już do konkretów, bo przecież Johnson nas prosi o to, żeby móc to załatwić i żeby już nie widzieć tego właśnie brzydkiego czerwonego napisu i się upewnić, że wszystko będzie działało wraz z tym Summer Release. No dobra, to kliknijmy Get Started, czyli spróbujmy właśnie podejść do przygotowania naszego orga na to wydanie. Dobra, To jest to samo, co było. What improvements can I see? How is my org impacted? OK, wszystko jest tak, jak trzeba i zobaczmy, jakie tutaj mamy kroki do wykonania. No, tutaj one są wyjątkowo prymitywne, bardzo ogólnikowe. Często one są bardziej konkretne, a dzisiaj są właśnie takie bardzo byle jakie. No bo tutaj jest po prostu powiedziane, że upewnij się, że rozumiesz, na czym będą polegały zmiany wraz z nadchodzącym releasem. OK, rozumiem, mark complete. Review alert, tak, review all the completed steps and confirm that you've completed the recommendations. Czyli znowu tutaj jakiś ogólnik, czyli po prostu zapoznaj się z tym, co jest do zrobienia i upewnij się, że wszystko działa jak należy. Dobra, więc w jaki sposób, teraz się tak zastanówmy, w jaki sposób możemy upewnić się, że ta funkcja email simple jest wywoływana w odpowiedni sposób, czyli w taki, w jaki będzie wywoływana od tego właśnie momentu Summer Release. Bo może być tak, dlatego właśnie jest ten release update ostrzegający, że pewne miejsca, w których ta funkcja wysyłania maila jest wywoływana, nie jest wywoływana poprawnie. Dzisiaj jest obecnie wywoływana poprawnie, ale już od tego początku czerwca czy końca maja już nie będzie poprawnie i Salesforce może się po prostu zatkać, zaciąć, pokazać błędy i tak dalej, i tak dalej. W jaki sposób, logicznie tak patrząc, można by było do tego podejść, nie rozumiejąc teraz za bardzo, co Salesforce potrafi, bo za chwilę przejdziemy do tego. Tak naprawdę najprostsza metoda i najbardziej logiczna jest taka, żeby przejrzeć jak najwięcej miejsc, w których mogłaby ta funkcja się wywołać. A jeśli jest wywoływana, to sprawdzić, za chwilę wyjaśnię, o co chodzi, w jakim kontekście jest wywoływana ta akcja. Za chwilę pokażę na przykładzie, więc zrozumiesz, o co chodzi właśnie z tym kontekstem. Więc przejdźmy sobie już do narzędzia Visual Studio Code, bo oczywiście my nie będziemy sobie teraz wyklikiwać po Salesforce i szukać po kolei tych milionów elementów, gdzie mógłby się znaleźć ten email simple action. No, nie musimy tego pamiętać. Narzędzie do kodowania zrobi to za nas. Po lewej, w wielkim skrócie nie chcę teraz tego opisywać, po lewej widzimy strukturę informacji na temat konfiguracji naszego Salesforce'a. Tego właśnie konkretnie nawet widać tutaj w lewym dolnym rogu best door tego naszego właśnie Orga. I gdy kliknę sobie w tę zakładkę Org Browser, to tutaj mam dostęp do ściągania danych bezpośrednio na mój komputer właśnie z tego mojego orga Salesforce. Więc jeżeli na przykład chciałbym ściągnąć sobie flows, przepływy, to jak najbardziej wtedy mogę sobie kliknąć flows i wtedy ściągam sobie lokalnie na mój komputer i mogę sobie tam szukać, czy na przykład właśnie ten email simple action jest wywoływany. Ja oczywiście już to zrobiłem, pościągałem wszystkie te porcje informacji, wszystkie te funkcjonalności, więc w jaki sposób mógłbym sprawdzić, gdzie jest wywoływana ta akcja i czy jest wywoływana w odpowiednim kontekście. W odpowiednim, czyli właśnie w takim, że będzie działała nie tylko dzisiaj, ale również gdy ten release się pojawi. Więc klikam sobie po prostu search i wpisuję email simple łącznie. Email simple. O. Widzimy, że jakiś element z tej akcji korzysta. Jaki? Flow. Skąd to wiemy? Bo widzimy na samym prawym rogu, że tak powiem, że mamy do czynienia tutaj z jakimś flows, który nazywa się Reset Password Customized Flow. Kliknijmy sobie i widzimy, że mamy jedno wywołanie, albo inaczej jedną referencję, odniesienie. Mamy tutaj drugie odniesienie, chociaż tutaj, jak widać, chodzi o nazwę akcji, potem typ akcji i właśnie też znowu odniesienie do tej akcji. A więc po prostu widzimy, że na tym naszym orgu jest jedno wywołanie, jedno jedyne. Oczywiście to jest w ramach przykładu, bo tych wywołań było wiele więcej w różnych miejscach, nie tylko we Flows. Więc widzimy na naszym przykładzie, że mamy ten jeden element, który jest po prostu użyty w jakimś flow. I teraz co musimy zrobić? Znaleźć to flow i zobaczyć, w jakim kontekście jest wywoływane, bo o to tak naprawdę chodzi w tej zmianie, żeby się upewnić, że ten kontekst wywoływania będzie poprawny, zgodnie z nowym wydaniem. Dobra, jak to się nazywa? Reset Password Customized Flow. Więc jak to robię? Klikam tu, Setup. Po prostu łopatologicznie. Szukam sobie tego. Tak jest najprościej. Flows. Tak, Reset Password, zobaczmy. A tutaj tak. Reset Password Customized. No dobra, to zobaczmy. To zobaczmy.
OK. Nie będziemy teraz tracić czasu. Ja wiem, gdzie się znajduje ta akcja. Przejdźmy sobie niżej. O, i widzimy action, które się właśnie nazywa send email. Może nie jest to tutaj podane konkretnie w opisie tej akcji, ale ja wiem, a również środowisko Visual Studio Code wie, że w tym flow pod tą nazwą send email kryje się właśnie akcja typu email simple. Widzimy, że jest tutaj jakaś prościutka akcja, która wysyła maila o treści reset your password, temat, tytuł welcome i tutaj akurat mój adres Samsung Live. Ok, więc widzimy, że w jakimś miejscu ta akcja jest wywoływana. No i właśnie o to też nas poproszono, żebyśmy zweryfikowali te miejsca. I na czym polega ta weryfikacja? Ano, ta weryfikacja odnośnie tego konkretnego release update tyczy się sprawdzenia, w jakim kontekście będzie wywoływana ta akcja. I my widzimy, że ta akcja wywołuje się w tym flow, czyli w tym zestawie przepływu, gdzie te strzałki pokazują przepływ tych akcji, jakieś decyzje, jakieś właśnie wprowadzania danych przez użytkownika i na końcu wysłanie maila. OK. I w jakim kontekście jest to całe flow wywoływane? Nawet widzimy, tutaj jest podpowiedź na górze. Runs as system. Więc w tym przypadku, w tym konkretnym jednym przypadku, który dla przykładu utworzyłem, widzimy, że to flow, a mówiąc konkretniej, ta akcja wywołana w tym flow na pewno będzie wywoływana w kontekście systemowym. Skoro w systemowym, salesforce'owym, że tak powiem, maszynowym, to nie w kontekście użytkownika, bo tego typu flow, gdzie możemy wprowadzać dane, pojawia się jakiś ekran, formularz, my wpisujemy dane, takie flow może się również pojawić nam jako użytkownikowi w kontekście użytkownika, czyli że my jako użytkownik coś wypełniamy i wtedy w naszym kontekście, zachowując nasze wszystkie, nie wiem, jak to powiedzieć, możliwości edycji danych, to również będzie uwzględniane. Ale gdy mamy tutaj wyraźnie zaznaczone, że to flow jest włączane jako runs as system, to osoba otwierająca to flow tak naprawdę ma nieograniczony dostęp do edycji danych w ramach tego przepływu. Czyli jeżeli przepływ tyczy się jakiejś informacji, jakiegoś rekordu, to my możemy go, jeżeli na to flow zezwoli, usunąć, dodać, edytować i tak dalej. Więc podsumowując, chciałem to po prostu pokrótce wyjaśnić przy okazji. Podsumowując, widzimy, że to wywołanie wysłania maila dzieje się w kontekście systemowym danego flow. A więc jesteśmy pewni na 100%, że ta zmiana, ten release, gdy nadejdzie pod koniec maja albo na początku czerwca, nie wpłynie negatywnie albo wręcz destrukcyjnie na to flow i na tę akcję. Więc nie musimy dzisiaj gmerać w samym flow i jakoś zmieniać jego konfigurację, zmieniać jego przepływ i tak dalej. Dlaczego? Bo widzimy to w kontekście systemowym. Więc po prostu na przykładzie widzimy, że zweryfikowaliśmy, że nie musimy niczego zmieniać we flow. Super, gdyby było coś potrzebne do zmiany, to oczywiście byśmy to zmienili, rozmawiali z klientem, oczywiście wcześniej jego uprzedzili, że jest to do zmiany, czy kliencie wyrażasz zgodę, żeby to zrobić, ale w sumie nie masz wyboru, bo jeżeli tego nie zrobisz, to ci przestanie flow działać, bo ci zacznie sypać błędem, bo już nie będzie zrozumiała ta akcja wysłania maila, więc po prostu tak mogłoby się wydarzyć. Ale w naszym przypadku jak najbardziej nic nie musimy zrobić. Ale co jest najważniejsze, coś zrobiliśmy. Zweryfikowaliśmy, że jak najbardziej nic nie jest innego do zmiany. Czyli po prostu sprawdziliśmy. A sprawdzenie to ważna rzecz. Też trzeba umieć to robić. I tak jak właśnie Johnson zasugerował, można sobie łatwo to przeczytać w necie, jakieś dobre rady, jak coś sprawdzić, jak coś zweryfikować, ale najlepiej jak właśnie ktoś tobie to pokaże, zrobi, ty właśnie w tym przypadku, tak jak George Johnson ma kontrakt z nami, więc on nam za to zapłaci i ma święty spokój. On wtedy nie musi szukać po internetach, jak to rozwiązać, o co w tym chodzi. My po prostu to sprawdzamy, robimy rzetelnie na jego własnym orgu, a nie tam na jakimś przykładowym z internetu, albo że ktoś mówi, opowiada o swoim orgu. Chodzi tutaj w naszym kontekście, żebyśmy to właśnie wszystko sobie rozwiązali. Super. Mamy to zrobione, więc wracamy. Więc wracamy teraz do tego drugiego kroku odnośnie zakończenia naszego przygotowania na ten release. Więc przechodzimy sobie dalej. I tak jak było powiedziane, no mówię, bardzo ogólnikowy krok, review all the completed steps. Więc ja po prostu klikam done. Tak, potwierdzam, że ja zapoznałem się z tymi krokami, że też to przetestowałem. No tak naprawdę ja nie mogę zakończyć tego release update bez odhaczenia tego, więc muszę to zrobić. No bo nie ma czego testować, dlatego że wszystko jest zweryfikowane i nic nie trzeba zmieniać. Trzeba testować, gdy się coś zmieni. Więc tutaj to jest tak naprawdę takie no, ominięcie tego. Dobra, mamy to zaliczone, super. Wciąż niestety widzimy czerwoną informację, ale jak najbardziej widzimy też powiadomienie, że you've completed all recommended steps. Inform and scheduled summer 24. Więc dla nas jest to informacja, że super, przygotowałeś się na Na ten release, na to wydanie, które nastąpi między majem a czerwcem, a teraz możesz po prostu się zająć jakimiś tam innymi sprawami, bo w ten sposób upewniłeś się ty sam, a w tym przypadku my, konsultanci tego George'a Johnsona, że właśnie ten org spełnia wymagania tego, co ma nadejść między innymi w ramach Summer 24. Dobra, więc jeszcze dla pewności chciałem już przejść do ticketu JIRA i go zamknąć. Widzimy, że już nie ma tego Release Update wśród Needs Action. Przejdźmy sobie do Archived, zjedźmy w dół i widzimy, że właśnie to się dzieje, że mamy już to zakończone, zrobione, zaliczone i możemy odpisać Johnsonowi, że to się udało zrobić. Ok, to ja piszę odpowiedz klientowi. Odpowiedz klientowi i zapisuję. Dobra, George Johnson. Tak. Hello. I checked that. Everything. Ok, to nie ma znaczenia, co ja tam napiszę. Will be ok. Dobra, to tyle. Zapisz. Zmieniam od razu na w toku i zmieniam na gotowe. I to tyle w temacie. Jeszcze zaznaczę, że to zrobiłem. I w taki oto sposób między innymi właśnie można podchodzić do Release Updates.